Oba zespoły zaszły już tak daleko. Z pewnością nikt nie odpuści i spróbuje wywalczyć finał. Szykują nam się ogromne emocje. Wkraczamy w decydującą fazę Euro dwadzieścia cztery. Zostańcie z nami. Szanowni Państwo, witamy w tym pełnym emocji dniu. Półfinały Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. To zawsze emocjonujące wydarzenia. Na stadionie czuć wyjątkową atmosferę, pełną skupienia, oczekiwania, ale też buzującą od emocji. Zobaczymy, co ten mecz nam przyniesie. My mamy nadzieję, że będzie czymś niezwykłym, czego sobie i Państwu życzymy. Reprezentacja Francji zmierzy się z Anglią.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
W takim składzie wyjdzie dziś na murawę Francja. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Anglicy, niezależnie od tego, jakim składem dysponują, z kim i gdzie grają, zawsze celują w zwycięstwo.
No tak, na piłkarzach ciąży tam większa presja i bywa, że przeszkadza im to w pełni rozwinąć skrzydła, ale nie ma co się dziwić, że oczekiwania są ogromne. To oni wymyślili ten sport i mają najlepszą ligę na świecie.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
I ładnie mija teraz rywala. Kylian Mbappé.
Dośrodkowanie do Ousmana Dembele. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Wiele się ostatnio mówiło na temat Antoine'a Griezmanna. Tym baczniej będziemy mu się przyglądać.
Wykazuje ostatnio świetną formę, notuje średnio ponad bramkę na mecz. W trzech ostatnich spotkaniach strzelił cztery gole.
Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi.
Ich habe eine Durchsage für Bernd Müller. Bernd Müller, ich hoffe, Sie hören das. Ihr Mann wartet am Eingang von Block zehn. Bitte melden. Danke.
Teraz Griezmann. Tracą piłkę. Francja coraz bliżej bramki rywali. Co za okazja! Będzie gol! jeden zero! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Gramy dalej. Jeszcze sporo czasu, ale teraz Anglicy przegrywają.
Die Nummer sieben, Antoine Griezmann.
Upamecano. Antoine Griezmann. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Rabiot ma piłkę. Ibrahima Konate. Adrien Rabiot. Upamecano przyjmuje piłkę. Jules Koundé. Upamecano. Theo Hernandez. Konate. Przyjmuje Koundé. Adrien Rabiot. Kylian Mbappé. Rabiot ma piłkę. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Mbappé! I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
zehn,
Harry Kane. O, i to był książkowy odbiór piłki. Rabiot ma piłkę. Upamecano. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Druga połowa meczu właśnie się zaczęła. Reprezentacja Francji wysoko prowadzi i pewnie zmierza po zwycięstwo. I to tyle z tej akcji. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Foden przy piłce. I piłka do Bellinghama. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Phil Foden. Rice przy piłce. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Czy teraz zaczną odrabiać straty? Akcja jeszcze trwa. Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Anglia zbliża się do bramki rywali. Strzela Harry Kane! Znakomicie wybronione. Brawo! I jeszcze jeden, jeszcze raz. Znowu broni. Dobre wejście, wygrywa tę piłkę. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Ma wsparcie, by to rozegrać. Teraz jest niepilnowany. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. Zbyt czytelne dośrodkowanie, bądźmy szczerzy.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Zdecydowane wejście bez faulu. Uwaga, czy teraz będzie okazja? No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy. No a Kylianowi Mbappé nie pozostało nic innego, jak posłać piłkę obok bramkarza. Zawodnik takiej klasy nie marnuje podobnych okazji.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Upamecano.
Wechsel bei England.
Upamecano przyjmuje piłkę. Powolutku. Ja do ciebie, ty do mnie. Tak można w tej chwili określić ich grę, czy raczej utrzymywanie się przy piłce w końcowych minutach. Słychać gwizdek kończący ten półfinał. Francja wygrywa. Przed nimi już tylko jeden krok, by sięgnąć po Puchar Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Mamy koniec spotkania i trzeba powiedzieć, że